Od zewnątrz, tarka wewnętrzna i już gaz. Gaz, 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 gaz. Tak jest. No, wreszcie. Dobrze, hamujemy. Trójeczka. Wbijaj się w lewo, tak jest. Bez nie hamuj. Gaz, dobrze. Ciaśniutko. Pracuj gazem, już gaz. Zajebiście. Hamujemy. Dwójeczka, szeroko. Gaz, gaz, to pracujesz gazem. Dzida, na wprost. Nie hamuj tak. Co to hamowanie? Pracuj gazem. Dobrze, ciasno. Pracuj gazem już. Gaz. Szeroko. Hamujemy, dwójeczka. Pracuj gazem, pukaj, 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 pukaj. Za mocne hamowanie, za wcześnie. Dzida. Zajebiste to było. Pracuj gazem, już, już gaz. Tak jest. Od zewnątrz do środka. Puść hamulec. Puść hamulec, noga na lewo. Tak jest. Gaz. Pracuj gazem. Pracuj gazem. Gaz. Za szeroko. I już gaz wciskasz. Tak jest, hamujemy. Ciaśniutko. Pracuj, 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 pracuj. Pracuj gazem. Bez hamulca. Bez hamulca. Bez hamulca. Pracuj gazem. Szeroko. Dzida, dzida. Trzymaj. Wchodzimy, wchodzimy. Tak.
Chodzimy, ja czułem też, chciałem właśnie chodzić, powiedzieć. Bo ja czułem już od tam.
Poczujemy hamulce, nie? Nogę złóż na bok. O właśnie, prawą hamuj. Albo nie hamuj.